Gramy. Ej, wy mnie widzicie normalnie?
Czemu nasze walizka jest na podłodze?
<laughs> Ej, bo Klaudia, ty na serio jesteś takim, masz chłopakiem, takim jesteś. Dobra.
O kurde, patrzcie, gdzie jestem.
Wiecie, że my musimy chyba zacząć. Czekaj, co my musimy zrobić? O kurde, mam znowu hit to check, confession in a check. W każdy quest po prostu będę mieć zasłonięty nagrywającym czymś.
O.
Dobra, wpadamy i idziemy.
Idź do recepcji i zamelduj się. Dobrze, mamy iść do recepcji i się zameldować.
Ale to ja mam pytanie. Czy my pracujemy? O kurde, my tu nie pracujemy chyba, nie?
Będziemy mieszkać, ale my ogólnie
To ja się boję tu mieszkać! Jezu!
No kurde, tu ktoś jest. Tu ktoś jest jakiś.
Jaki tuk-tuk?
Ej, chodź, Jagoda.
Tadziu, <laughs> co ci się stało z głową?
Chodź tutaj, Jagoda, chodź tutaj. Chodź tu.
Czekajcie. My się...
Ty jesteś.
A musisz się zameldować.
Chodź tutaj. Chodź ze mną.
Dobra, chodźmy.
Ale...
Aha. Ej, Klaudia.
Co to jest? Co to jest?
Pan chciał ugotować mus.
Siebie.
Zobaczcie, mój chłopak. Jestem z panem garnkiem.
Ej, nie całuj się z nim. A w sumie ty się całujesz z garnkiem. Ej, bo ten pan... Dobra. Nie wnikajmy w to. Musimy iść gdzieś. Nie wiem gdzie. Czemu nam trzy kropki się wyświetlają?
Nie wiem.
Nie wiem.
O, mieliśmy wziąć kluczyk. Ja mam kluczyk. Jestem na klatce.
Ej, fajnie, że kursorem myszki się da.
I wolno.
A my wszyscy razem mieszkamy?
Kto bierze walizkę?
Ja mogę. A, dobra, już.
Ja.
A, już. Ale
Ej, nie, mieszkamy pod nawiedzonym mieszkaniem.
Ej, czemu my... Dobra, 666 mamy mieszkanie. Ej, jak to powiedziałam, to mi... To jest jakieś opętane. Powiedziałam to i mi przyszły ciarki, a przecież to jest tylko numer.
No właśnie.
Czemu wy nie zamykacie drzwi, debile?
Ja zamknęłam.
Czemu nie można wejść do kibla?
Nie wiem.
Lagugagę?
Bo tam ogólnie będzie
Gdzie ten bagaż gdzieś daj.
Ej, mam coś w ręce?
Gdzie ten bagaż?
Obydwie macie walizki. I ja też. Walizkę.
Ej, faktycznie mam walizkę. Hop, dobra. Co my mamy zrobić? Place baggage into bed.
Mamy swoje
O, mam.
O, dobra, udało się.
Chociaż tam. Wow!
JJK. Dobra. Ej, ja...
Wow, na pewno jest tu.
TX2 pip.
O, ale
Ej. O, dobra, my musimy chyba zadzwonić. A, pizzę da...
to...
My wszyscy mamy się zmieścić. Dobra, ja zajmuję kanapę, śpicie razem.
Nie, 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 na pewno.
Ale nie, w sumie ty jesteś facetem, Klaudia, musisz spać na kanapie sama.
A, no okej, dobra.
Dobra,
Dostała pizzę. Kurde, ta pizza gada. Ogólnie.
Aha, my gadamy z pizzą, tymczasem my na serio ustalający, gdzie my mamy spać. Pizza telewizji. Dobra, musimy patrzeć. Czemu przez okna nic nie widać? Ja się boję. Jezu, a tu będzie ten mózgowin? Ej, zamknęłam drzwi i się ich nie da otworzyć teraz.
Aha.
Sram.
Aha, ja będę pozwolił, żeby ktoś ci tutaj przez okno wyglądał i do drzwi się przyglądał.
A! Jezus Maria.
Jezus! Boże!
Ej, on to w ogóle na szyjkę.
Ale wiecie, ta gra dosłownie wygląda tak jak oryginalna ta gra. Tylko ta oryginalna gra po prostu nie jest w Robloxie.
No.
Bo ja kiedyś oglądałam chyba jak Chocolate albo Admiros w to grał, nie wiem.
Tak,
Weź już te... Zamknijcie już te drzwi, Jezus Maria!
A! Dziewczyny! Nie wyjdę! Nie wyjdę już! Nie wyjdę już! O, dobra.
Co to było?
<laughs> Zamknij!
Zamknijcie te drzwi, otwierajcie ich! I otwierać!
Klaudia, przestań!
Szybciej!
No to nie tak!
Dobra.
No
Ja już myślałam, że się nie da ich otworzyć, nie? Dobra, Klaudia.
No! Przestań, Klaudia!
Klaudia nie, Klaudia nie. Bo Ala robi fokus. Nie, przestańcie. Klaudia, jak sobie nie pójdziesz, idziemy do kibla wszyscy.
to nie ja mówiła.
Ja Pizza delivery. Jaki on napakowany. Thank you!
No.
Dziękuję za pizzę, to dla mnie.
Pizza, ej, on jest chyba ładniejszy od nas. <laughs> A!
Polecam ci zagrać Ali, bo to się źle dla ciebie skończy.
Jezu, ja się boję, co to za dźwięki?
Jezus, się mucha.
Kto ma streeta, bo ja słyszę siebie.
O kurde, mam pizzę.
Masz pizzę? Aha.
No dajcie ja nie wiem się jak czy to się to miejsce.
Cały czas mi się wyświetla, cały czas mi się wyświetla, żeby zjumpscarować Ale.
Sprawdź. Dobra.
A!
O, fu! Co za gówno jest? Jakieś stolce tu są. Ej, bo ktoś się zazrał na nasze łóżko.
To się Klaudia, Klaudia.
Tego
Ej, ja myślałam, że ktoś puka do drzwi i dlatego krzyknęłam, a tu się okazuje, że krzyknęłam jakieś co. Dobra.
O kurde, Klaudia zestrała się.
Ej, czy was też zastanawia, dlaczego oni nam dali ręcznik i taśmę klejącą?
Nie wiem, bo może ręcznik jest dziurawy. O kurde, to ciągle tutaj przejeżdża.
Jezu, ja tak sram. Jak coś mówię, jak się próbuję śmiać, to mi ciary przechodzą. Siren Head! Siren Head! A!
Gdzie? Gdzie niby?
Czemu ten pan patelnia nadal tu stoi? No patrzcie, Siren Head!
Jagoda,
Gdzie? Gdzie?
Dobra, nie.
Aha, dobra, wiem, faktycznie.
<laughs> Klaudia odwala dziwne rzeczy z panem patelnią. A! Auto mnie przyjedzie? Ej, nie, nie przyjedzie.
No to nie fair. Nie.
<laughs> Czemu auto? Albo w tą stronę by musiało jechać auto, żeby nas przejechać. To taka pasa. Dobra, jeszcze...
Junior nie drap łóżka. Junior. Nie. Junior.
My tam musimy coś zrobić.
Chodźcie idź ten do pokoju.
Junior.
A!
Nie.
A!
Karaluchy, a ty.
Ja się tak boję, Jezus Maria.
Junior.
Nie otwieraj tych drzwi! Po co no?
Ja zamykam.
Ej, mi w sumie taśma jest potrzebna.
Znowu do mojego pokoju.
Zaklejmy sobie całe drzwi.
Ja.
Nic.
A, no właśnie.
Co to ma być? Co to ma być?
Znowu w pokoju.
To teraz?
Ale co to ma być?
Kurde, nie wiem co teraz.
Czemu mamy jakąś imprezę tu?
Ich o odrzucenie go.
Tam obok nas.
Ciebie.
A, ktoś nad nami robi imprezę.
Nie, nie nad nami.
Nad nami ktoś robi.
No, coś robi.
Dobra, ja się boję. O nie, to jest stalker nasz!
O nie, nie.
Jezus, on tam.
Nie. Sąsiad modelu.
No, ale to jest stalker.
<laughs> Klaudia.
Co ty? On nawet tu głośnika.
Chodź, Klaudyna.
Ej, słuchajcie, wiecie jaką ja mam teorię? Że on to śpiewa.
Jaką? Coś śpiewa.
No bo on tu nie ma głośnika, że... Ej, ale on jest pod numerem 11. 11 max 11.
No nie, no nie powinien mieć, on nie zasługuje na...
My jesteśmy pod numerem 6, 6. Jezu, ciary mi przechodzą, jak to mówię. Ja mam jakieś <laughs> urojenia. Co?
Klaudia!
Ale to Ja jestem w środku.
Czekaj, co? Ej, czekaj, co?
Co się dzieje?
Ja jestem u recepcji. Zobaczcie, czy mnie nie ma tu.
No, co się z tymi drzwiami dzieje?
Ale nie, bo ona... Nie, bo Klaudia gdzieś tu jest, bo... Ala, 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 Ala. <laughs> Dobra, Ala był...
Klaudia!
Ona była tutaj. <laughs> Dobra, idziemy.
Klaudia!
Ale dobra, proszę, proszę, możemy coś robić?
Naprawdę.
Co my mamy robić? Bo ja się boję strasznie.
Tutaj coś
Damy włączyć telewizję.
Nie da się. <gasps> Wow! Gigachat? Raz. Piesek! Gigachat.
Piesek!
Czarnuszka. Piesek. Ja pier...
Ej, bo my mamy tutaj, zobaczcie, chodźcie tu. Tutaj na tym.
My nawet do kibla.
Jakaś
Notify response. Czemu tu mamy...
Bo ja dam receptkę o awarii zasilania. Kurde, mamy wyjść znowu z pokoju.
I'm scared.
Się boję.
Dobra, czekajcie. Ogólnie, żeby nie było te wszystkie nasze wrzaski, dziwne rzeczy, wstawiam na YouTube'a.
Nie, nie włączaj.
Ale oczywiście, no waszych twarzy nie widać, tak? Bo to tylko my rozmawiamy na telefonie, a tak to ten.
A no dobra.
To widać tylko ekran, jakby. Tylko ekran. Mój z gry. Bo ja nie nagrywam <laughs> na WhatsAppie nic, tylko nagrywam jakby komputer.
Nie pozwolić się.
Turn on.
Chodź, o kurde, goni nas, pomocy. Klaudia! Klaudia!
<laughs> Ej, Ala, macie psychę? Chodźcie, chodźcie. O kurna, co tu się... A. Ja się tak boję, sram. Czemu? Po prostu ja się boję takich twarzy. To jest takie... A.
I zamykaliście drzwi?
O kurde, szybko to już. Otwórz te cholerne drzwi, no.
Ej, Klaudię opętało, wek na jej ręce <laughs> powyłamywał.
Serduszko,
O, ej, wypadł.
Kurde. Czemu nie patrzyłam?
Wypadł. O kurde.
Czarnuch.
a ty
Menaniger. Ale to jest Menaniger. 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 Ej, czemu my nie mogliśmy wybrać? A co jakby ktoś był czarnoskóry, to nie mógł wybrać, czy chce być kobietą czarnoskórą, czy chłopakiem czarnoskórym, czy białym, czy chłopakiem... No.
No kurde, ale niger. Ale niger.
Dobra, już weź, ja to wstawiam na YouTube'a.
Ej, Klaudia.
Dobra, idziemy za czarnuszkiem.
Bo mnie To wyjdzie. Ej, bo ja nie mogę wyjść.
Idziemy za czarnym. Chodź, idziemy za czarnym. Idziemy za czarnym. Co on robi? Ej, co on robi? E!
O kurde.
<laughs> Dobra.
O Boże, ja mogę wyjść. Zablokowaliście.
O, dobra, udało się, udało się.
Ja nie wiem, musiałam.
Ej, Jezus Maria, Klaudia ci się włączyła.
O, idealnie.
Polecieli.
Idealnie, akurat szliśmy tutaj sobie.
Nie, ty telewizor, a.
Hello! Is this room 6? There is some in the kitchen that wants you to come down. Go to the kitchen. A gdzie jest kitchen jakieś?
Cześć.
Chodźcie. Wyjdźcie, musicie wyjść z pokoju. Tam, gdzie jest wykrzyknik. O Jezus Maria. Jakie głośne drzwi. A, ale straszne!
Ale to jest. Nie, to jest.
To jest shop, to jest shop jakiś, dobra. A tak szczerze to ja się nie przestraszyłam. <laughs> Ja zrobiłam taki sztuczny krzyk trochę.
To wygląda
A wy dopiero tu idziecie, ja nie mogę, nie?
nice.
O, ale mi coś w kości gruchnęło.
On się ze mną w pokoju, no nie, kurde.
Go to room one. Ale sram, strasznie, strasznie mi zimno. Au!
Woda to
No nie, już pierdzielam, dobra. Suspicious Motel Neighbor.
Weź nadal. Jest to kurde z hotel.
Dreciku.
Dobra, nazwijmy go Janusz, to będzie Janusz.
No ja właśnie jak kropla wody.
Ej, czemu on mieszka w jednym kwadracie farnym?
<laughs> Nie, tam ma dalej korytarz. Ja tam to widzę.
Nie, już nie ma.
Ale nie, ma okno, więc musi mieć.
Wow.
<laughs> Widzisz swoją twarz?
Wow. Szczerze, ten facet musi być coś szalony.
Gdzie ty, Ala, idziesz? Dobra, ja idę spać, bo ja się boję.
Dobra, ja go wpuszczam.
<laughs> Walnęłam cię drzwiami.
Ja nie chcę się bić.
A, magiczne drzwi.
Ziomeczką. Klaudia, ogarnij się.
Ale to nie ona robi.
Nie wiem.
Uuu, ale śmieszny.
O, mogło nas przyjechać auto. A nie, to nie w tą stronę w sumie. Czy my mamy pójść do garncarza? Ej, poszliśmy do garncarza!
Garncarz.
<laughs> Garncarz.
Gliniarz.
Biznes. Ej, czemu on się nazywa biznesmen?
Człowiek biznesu.
Człowiek.
Tak wygląda człowiek biznesu.
Garnek kolarski. O kurde.
Człowiek biznesu. Tak wygląda człowiek biznesu.
<laughs> Ale czemu nikt nie zwrócił uwagi na to, że on ma garnek, a on tu przyszedł?
Człowiek biznesu.
I czemu nikt nie zwrócił uwagi na to, co on tutaj mówi, a po drugie... Posłuchajcie. Jezu. Czemu mi się wyświetla, żeby zjumpscare'ować kogoś? Dobra, czy on... Poza tym, jak on zrobił dziurę w tym garnku?
Ja to mój...
To jest Tymon?
Nie, ja go tego nie
To jest Tymon?
Robimy dziurę w dupie.
Ale jak on zrobił dziurę?
Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, dwa, trzy, cztery.
<laughs>
Raz, dwa, trzy, cztery.
Cenzurę trzeba dać.
Brawo.
Ale się patrzysz w kamerę, Klaudia.
Gdzie wy jesteście? Kurde, w tym jesteście człowieka, tak. Wrócę do swojego pokoju.
Dobra, nie wiem, ile wy się tu będziecie całować, ale my musimy iść do pokoju.
To mnie wkurza.
Stalker.
O, ej, niestety, <laughs> twój Maciuś. Twój... Co się dzieje?
W toalecie coś się wantuje.
Nie gadaj, że my możemy w końcu wejść do kibla.
Ale otwórzcie
Dziurę Lutera.
tylko trzeba będzie
Pupman wykonania Young T najlepszy. No. Wow, w końcu!
Padają
Just great, a water leak.
Dobra, wypadaj.
Ej, dużo tutaj jest środków. Mamy dużo nawet papieru.
O kurde, teraz jest. No, ale to oh my gosh.
Ej, serio jest Head and Shoulders.
Zielone mydło mamy.
Patrzcie, ja sikam.
Ej,
Dobra, dajcie,
a ja to byłam.
O, cita, cita, sile pansia.
Wyjdzie? A, wycofała.
Tu macie przecież towel and co po to było?
A, Batman!
Ale czemu my to mieliśmy od początku?
Nie wiem, taśma została zawsze super.
That should do.
Pasiony dom.
To jest magic taśma.
Pasiony to chłopak.
No i co ty wiesz tam
Pasiony dom i
Watch TV. O dobra, może znowu będzie ten.
Mogę telewizję, oglądam.
O! Kotek te! Kotek Kla!
Pozdrawiam każdego, kto je kanapkę.
Kotek! Czyli nikogo. <gasps> Civil Danger Warning. Kurde! Co się dzieje? Klaudia, gdzie ty jesteś? A, ja się boję. Ja się boję. Oh, what was that? Klaudia, odsucić. Trzeba odsucić Klaudię, trzeba odsucić Klaudię. Ona nie żyje. Klaudia opętała cię Wekna. Klaudia, Klaudia, był jakiś w telewizorze, był jakiś ten, warning, jakiś civil warning, więc pewnie w nocy umrzemy, chociaż.
O Boże.
A, czemu się pojawił kaloryfer?
Nie wiem.
Jaki to?
Co to było?
Na pewno tego
Ej, ktoś krzyknął! Ty, ktoś krzyknął! O, sita, sita, ile pansiar.
O nie, ja idę do łazienki.
I'm scared, zaraz się zeszczam. Możemy jakoś zastopować.
Dobra, to nie trudno.
To bo co się dzieje?
Ej, sprawdzam, czy da się jakoś zastopować grę, bo ja chcę iść siku.
Dobra.
Nie da się. Da się kliknąć w to, ale się nie da zastopować. Try to send what is going on. Aha, musimy wyjść. Ah!
O Boże.
Freezy! Stay where you are!
To co?
Jezu, on powiedział, żeby się nie ruszać, a wy się ruszacie. It's not us. I think it came from another room. A czemu on jest taki? Czemu? Ej, go chyba coś podpaliło, nie?
Palona kiełbasa?
No, wygląda trochę jak kiełbaska. Idę za nim ogólnie. Idziemy.
Palona kiełbasa.
Ja idę. Idę, idę za nim. On idzie chyba do jedynki, nie?
Nie wiem.
Tak, poszedł do jedynki. Poszedł do jedynki, poszedł do jedynki.
No mocy.
Patrzcie! Czemu jedynka nagle ma cały pokój, a nie jakiś kwadrat sześcienny?
Nie.
No właśnie, co się dzieje?
O kurde, ale lusterny.
<laughs> Ej, ej, mówię wam, to Vecna, to Vecna. Klaudia, zdradzasz swojego chłopaka.
Klaudia to reanimuje.
Właśnie, ty go reanimujesz przecież, no.
Nie.
<laughs>
Dlaczego jeszcze bardziej aktywny?
Czemu nasza walizka nadal tu jest? Czemu mamy grzejnik, no?
Gdzie? Gdzie że bo zima się robi, zima nadchodzi, no to trzeba grzać.
Kto tutaj puka do nas? Ja się boję. I jakby... Ja rozumiem, że to jest do tego, żeby kogoś jumpscarować, ale to w ogóle głupie jest, no.
Zostań w swoim pokoju, okej, zostań.
Wszystkie hot doga w żabce.
Motel Guess? I patrz, oni wszyscy razem z nami są ofiarami Vecny, mają powyginane paluszki rąk.
Co się dzieje?
Klaudia, nie zdradzaj swojego chłopaka!
Nie lubię. O kurde, kto ty jesteś? Kto ty jesteś?
To, że twój chłopak od ciebie nie wiadomo dlaczego odszedł, musimy go znaleźć.
To jest prawie w grze 2-0. JJ Kamyle. Wejdę.
I czemu ty się nazywasz JJ-ka?
Nie wiem.
No kurde, wypadł.
<gasps> Ej, Klaudia jest twój chłopak! Klaudia jest twój chłopak!
To ja się wypróżniam.
Chodź, chodź! Idziemy, idziemy. Poczekaj, no, czekaj. Dobra. Idziemy. Klaudia jest, jest. Dobra, dobra. Jest, jest, jest. Idziemy, jest za tym.
No czekajcie, stójcie dziewczyny, stójcie.
Musisz go przeprosić za zdradę. Nie przyznawaj się oczywiście.
No, komu bym miała?
Dobra, chodź, chodź, Ala, musimy zdobyć drewno jakieś.
Pochwali się człowiek może. Coś drewnianego. Dobra, chodźcie.
Ala.
Możemy też metal.
W pobliżu?
W pokoju mamy deski. Geniusze.
Powiedziałam, że to dlatego, żeby nie podepnąć, bo nie najlepiej.
A, musimy...
Zablokuj okna, o kurde, barykada.
Czemu okna zabarykadować? To prędzej drzwi.
Chodź. Dziewczyny.
Thanks.
Tak.
Let me get some supplies. Stay here. I'll be back quickly. Dobra. Matko, czemu my się spełnimy wszyscy w sobie? Powinni zrobić takie osobne tutaj checkpointy. Czemu wy nadal stoicie tak? Połączyłyście się. Vecna was dopadł. Bliźniaczki syjamskie. Dobra, jednak się rozłączyły.
It's taking a long time. Let's go check up on him. Ah.
Let's go.
I my sobie, what happened? Jezu, czy my znowu musimy sprawdzić, co się stało?
Może
Pewnie go zabili i teraz musi...
trzeba iść do jedynki znowu.
O, to znaczy, Klaudyna to kurde.
Ktoś zabił Nigeryjka. Guys?
Pan tego
The motel manager, are you okay?
O, to.
Get out.
O nie, o nie.
<laughs> Get out while you still can.
Nie, odwróć się.
Ej, musimy uciekać, póki możemy.
Odwróć się do Nigery. Czemu zdradzasz swojego człowieka? O kurde.
Kurde, co to było? Ej, mówiłam, że to Vecna! Demogorgon.
Ja mogę organ.
A gdzie my mamy biec? Przepraszam bardzo, bo my wszyscy zginiemy prawdopodobnie teraz.
No to co, 99 Forest?
Ale nie, bo, ale nie giń, ale nie giń, musimy iść po telefon. A my możemy go jakoś bić.
99, 99, in the forest. It's not.
Nie, Ala! Ala, w inną stronę idziemy, bo musimy telefon. To ty, Klaudia, rób telefon. Idę, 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 idę. Ala, idę, idę. Ale nie wiem, jak go bić. Da się przed nim łatwo uciekać, łatwo uciekamy, łatwo uciekamy.
Wejdźcie na górę, wejdźcie na górę i go zablokujemy. Chodźcie.
Na górę, na górę, Ala. Na górę.
Dobra.
Ale Klaudia, boję się, boję, co ty chcesz zrobić?
Ale?
O, ej, on się zablokował, co jest?
Gdzie się zablokował?
Dobra, nie ruszajcie się, nie ruszajcie się, nie ruszajcie się, dopóki helikopter nie ten.
Ale ja się blokowało. Chodźcie.
Klaudia, bo on dostanie sprinta. Dobra, 5 sekund zostało, 5 sekund zostało. Nie! Klaudia, co ty robisz?
Próba, nie wejdź.
Dobra, idziemy, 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 idziemy. Czemu ja nie mogę? Ja nie mogę.
Nie. O, tutaj.
O. Ej, bo ja chyba nie zdążyłam. Albo nie.
Ja to.
Albo to tak wygląda tylko może. You escape leaving the horror of the...
A nie, to nie, to.
Jej! Wygraliśmy! On przeteleportował nas, dobra.
Jej, uciekły zakończony. Sierpnia?
Kończymy. Wszystko się udało, trochę tak krótko było, ale skończyliśmy ten odcinek.
Kasa? Zostało.
Goodbye, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Do widzenia.